Dla każdego, który by chciałby sobie taki skuterek sam naprawić. Każdą naprawę zaczynamy od odłączenia akumulatora. To jest podstawa, cokolwiek robimy przy skuterze. Przymocowana, że nie chce się odciągnąć. Więc odkręcamy tutaj minusowy przewód. Odkładamy sobie go tu na bok. Tą klapkę możemy z powrotem tutaj przykryć, żeby tam coś nam nie wpadło. Wyciągamy sobie tą klapkę tutaj. Teraz odkręcamy sobie ten bagażnik pod siedzeniem. Są tu 4 śruby, tu jednej brakuje. Najlepiej jest używać sobie wkrętarki. Przyspieszy to pracę. Jedna śruba tutaj i dwie tutaj. Wszystko sobie odkładamy, żeby nam nie zginęło. I teraz możemy łatwo wyciągnąć całe to siedzenie z tym siedziskiem. Następnie odkręcamy dwie śruby mocujące te plastiki tutaj. Są z takimi gumami. Oraz ten bagażnik. Odkręcamy tutaj bagażnik. Odkładamy sobie na miejsce. Teraz odkręcamy tutaj takie śruby, które trzymają tutaj ten cały panel. Ale widzę, że to jest urwane, więc nawet nie muszę tego odkręcać. Następnie mamy tu takie dwa wkręty, które trzymają po obydwu stronach ten cały panel. Też odkręcamy to tutaj. Odkładamy sobie oczywiście gdzieś. Z drugiej strony tam tą śrubę tutaj jest też urwana. W starych skuterach to jest normalne. I tutaj dwa wkręty, też ich tutaj brakuje. Później to trzeba będzie wszystko poskręcać. I teraz możemy ten cały panel sobie to wyciągnąć. Oczywiście wcześniej trzeba wyciągnąć wlew paliwa. Wyciągamy wlew paliwa, później od razu go będziemy wsadzać, żeby tam się nie nasypało czegoś. Teraz możemy sobie cały ten panel tutaj wyciągnąć. Zostaje nam tylko odciągnięcie linki do zamka. Czepiamy tą linkę tutaj w ten sposób, że wysuwamy tutaj ten pancerz. Czasem jest mocno przypięty, czasami jest ciężko to wysunąć. Wysuwamy tutaj, przekręcamy tą linkę i ona sobie tutaj łatwo nam wychodzi. Teraz tutaj zdejmujemy, odkładamy w bezpieczne miejsce. No i tu mamy już bardzo, bardzo dobry dostęp tutaj do silnika.